Zostawcie koniecznie lajka, subskrypcję i komentarz pod tym filmem, aby więcej osób dowiedziało się, co dzieje się w polskiej polityce. Miłego oglądania.
Dzień dobry, ja nazywam się Julian i chciałbym zapytać pana, co uważa pan o inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie? Jak wiemy, w Gietrzwałdzie powstać ma składowisko odpadów niebezpiecznych pod zdradzieckim szyldem centrum dystrybucyjnego, w którym to rocznie składowane będzie około 150 tysięcy ton odpadów niebezpiecznych. Jest to ogromne zagrożenie dla środowiska. Takie wysypiska potrafią płonąć, są skrajnie niebezpieczne i moje pytanie brzmi, gdzie tutaj jesteście wy? Czy nie jest to przypadkiem hipokryzja? Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C40, a jednak nie zrobił pan nic dla ochrony tej absurdalnej budowy molocha Lidl.
Poczekaj, poczekaj, nie, bardzo dobrze, bo byłem ciekaw, dlaczego nie chcesz mi piątki przybić, już wiem, bo po prostu się bardzo mocno nie zgadzasz z poglądami, ale okej, tylko najpierw poczekaj, zanim odpowiem ci na twoje pytanie, bo i bardzo się cieszę, dlatego że to też pokazuje, że na nasze spotkania przychodzą ludzie, którzy się nie do końca nie zgadzają. To znaczy, przepraszam cię bardzo, od tego zacznę. Dla ciebie pogląd taki, że mamy zmiany klimatyczne, że płonie ziemia i że mamy tragedię na naszych oczach jest kompromitujący, a oglądałeś to, co się dzieje w Kalifornii, tobie się wydaje, że to jest tak samo z siebie się dzieje? Znaczy dzisiaj mamy do czynienia z ociepleniem klimatycznym. Jeżeli tego nie wiesz, to to jest kwestia edukacji, bo to nie jest kwestia poglądów. To nie jest tak, że ktoś może wiedzieć, ktoś może nie wiedzieć. To jest kwestia edukacji. I nie śmiej się, stary, nie śmiej się, dlatego że tego typu, ja to słyszę ciągle z prawej strony, że się nabijają, że ja mówię, że ziemia płonie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, jeżeli ktoś sobie nie zdaje z tego sprawy i dziwi mnie jedno, że twoje pokolenie może sobie z tego nie zdawać sprawy, że mamy do czynienia w tej chwili z katastrofą, która jest przed nami. I to jest sprawa mega poważna. C40, nasłuchałeś się jakichś bzdur, jakiejś propagandy, dlatego że C40 to jest organizacja, która nikomu nic nie może kazać. Więc jeżeli żeś się nasłuchał o tym, to jest to po prostu nieprawda. Natomiast wracając do twojego pytania, które jest absolutnie uprawnione i jakby traktuję cię bardzo poważnie i całą sprawę, o której mówisz. A mianowicie rzeczywiście jest tak, że mamy do czynienia czasami z nielegalnymi składowiskami. Ja nie wiem, czy to, o czym mówisz, bo nie znam sprawy. Nie wiem, co akurat tutaj jest planowane. Myślę, że być może trochę ją źle interpretujesz, ale nie wiem, tego sprawdzę. Powiem ci tylko tyle, że jestem w bardzo wielu miejscach i rzeczywiście samorządowcy mi często mówią, że mamy gdzieś nielegalne składowiska. Okazuje się, że samorządowcy z tą sprawą nic nie mogą zrobić, dlatego że do tego jest potrzebna inspekcja, interwencja rządu, wojewody. Nakładają się przeróżnego rodzaju prerogatywy i sprawy są wielokrotnie przez lata nierozwiązywane. To jest też może być rola dla prezydenta, żeby objechać wszystkie samorządy i opracować program czyszczenia, natychmiastowego czyszczenia tego typu niebezpiecznych miejsc. Ja dostałem na przykład w Warszawie takie sygnały i też zanim przeszedłem tę drogę Biurokratyczną, żeby mieć wszystkie pozwolenia i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, kto ma za to zapłacić. Trwało to bardzo długo. Zlikwidowaliśmy takie miejsca, ale trwało to zdecydowanie za długo. I tak prezydent może coś z tą sprawą zrobić, jeżeli mówimy rzeczywiście o nielegalnych składowiskach, bo ja nie wiem, czy akurat ten przykład, który podałeś, jest prawdziwy. I ja mam zawsze szacunek do wszystkich, którzy zadają pytania i bardzo dobrze, że takie pytanie zadałeś, bo ono jest po prostu merytoryczne i prawdziwe. Natomiast naprawdę, to znaczy wszystkich, zwłaszcza młodych ludzi, którzy uważają, że nic się z klimatem nie dzieje i że wszystko jest super i człowiek nie ma na to żadnego wpływu, to ja jedyne, co mogę powiedzieć, edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja, bo to jest dzisiaj najważniejsze. I powiem więcej, jeszcze tylko trzy zdania.
Dziękuję bardzo.
I powiem więcej, że my się możemy spierać, ja jestem gotów się spierać, na ile rozwiązań ewentualnie restrykcyjnych, takich czy innych, ale wiesz, ile jest takich rozwiązań, dzięki którym można walczyć z ociepleniem klimatycznym, co do których chyba nie będzie sporu. Czy ty się ze mną nie zgodzisz, że dobrze jest oszczędzać energię? Czy ludzie się ze mną nie zgodzą, że dobrze mieć czyste powietrze albo więcej zieleni w miastach? Czy my się nie zgodzimy, że dobrze jest mieć więcej odnawialnych źródeł energii? Notabene C40 głównie jest o tym. Patrzymy, co się dzieje w innych miastach. Możemy skorzystać z tego tylko przykładów albo nie, bo ta organizacja tylko i wyłącznie pozwala nam porównywać przykłady. Jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić, które są kompletnie niekontrowersyjne, po to, żeby obniżyć cenę energii, żeby być niezależnym od Putina i żeby walczyć z ociepleniem klimatycznym. I powiem wam znowu, słuchajcie, dlaczego i jaka to jest kategoria? Po prostu to jest kategoria, która dokładnie, identycznie wpisuje się w to wszystko, o czym ja mówię.